Hej kochani, właśnie to dzisiaj jest piękny dzień, w którym wybieramy się na Gag City in Poland, <laughs> Nicki Minaj. No, zjadłem sobie batona przed chwilą, ale jest wcześnie rano, ponieważ e, jedziemy do Warszawy i wracamy tego samego dnia, czyli po koncercie już zasuwamy do, e, e, na Śląsk po prostu. <laughs> No i co? No i teraz się zbieram właśnie do Karoliny z Olafem, z o, Karoliny i Olafa, bo z nimi jadę i z takim samym. Także będą to super wspomnienia i się nie umiem doczekać. I że wczoraj Nicki Minaj udostępniła w ogóle e, relację, że, że jedzie do Polski, więc nie odwołało jak w Holandii, więc to jest na plus. Dobra, także zaraz się widzę z Karoliną, z Olafem i pokażę wam, jak będę ubrany. Mm, w końcu, bo do Holandii też miałem swój strój, ale trudno. Tak się żyje. Taki life. Dobra, papatki. A jeszcze wam powiem, że <laughs> stresuję się trochę, bo to będzie mój pierwszy taki festiwal. Więc yy, no, będzie bardzo dużo ludzi, a chcę cokolwiek zobaczyć, więc nie wiem, o której będę musiał stać pod sceną. Coś czuję, że to będzie kolejna męczarnia, ale mam nadzieję, że koncert będzie super i że coś zaśpiewa. <laughs> Jeżeli wiecie, o co chodzi. No nic, dobra. Już jestem, zaraz się ubieram, także widzimy się za chwilę. Dla was to chwilę, dla mnie jeszcze trochę. Ej, już w ogóle, tu, już w ogóle się nie czuję, tam jest, się szykuję. Już w ogóle się nie czuję zaspany. Chyba trochę jeszcze, może, może. Ale normalnie tak teraz się ucieszyłem z tego, że jadę, w końcu do mnie to dotarło. Ja nie myślę o tym. Także...
Mateusz czy kto?
Nie, nie dzwoniłem. Chciałem pokazać moją stylówę, czyli po prostu koszulka Niki i kurteczka, tylko będzie mi pewnie gorąco. Ale raczej będę e, chyba bez tej kurtki. A ty? Jak wyglądasz?
Tak, ale też biorę kurtkę, tylko nie wiem, gdzie jest.
O! <laughs> Też bierzesz kurtkę. No a tutaj mamy taki e, burdel, że to jest cześć Olaf.
No, ja też jestem Pinki, przygotowany.
Pinki. <laughs> Masakra. Dobra. No to tyle. Takie buty masz jak Lady Gaga na chromie, wiedziałaś o tym? Jezu, czekaj, czekaj, tak się ten...
Mówiłam już o tym.
Mateusz?
Tak jak
A teraz jedziemy na wycieczkę. O, Olaf, pokaż się tu. No. Ej, jakie piosenki się nie umiecie doczekać? Chunli, ja też, no. Lubię Chunli. No, a Ol- Olafa nie pytamy, nie? A ty jaką?
Eee, N S F N S N S.
Fuck the club up, Floko! No. High heels.
H Mighty.
<laughs> No, także jedziemy. E, fajnie. Mam nadzieję, że nie odwoła dwie godziny przed koncertem, bo ja już po prostu mam jakąś fobię na tym punkcie. No i e, będziemy się super bawić. E, <laughs> patrzcie.
<laughs> Jak hit po prostu. Dobra. Także e, widzimy się e, na miejscu. No śpiewaj, śpiewaj. E, Bitch, let's go the way.
Let's go to the beach.
Hej! E, chciałem powiedzieć, że Karolina narzeka na jej makijaż i jej po prostu nie wyszedł. Masakra. Ale pięknie wygląda. Napiszcie wszyscy, że pięknie wygląda. Może będę mieć jeden komentarz. <laughs> No Karolina, jaki masz humor?
Beach, beach, let's go to the da, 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 da.
Super! <laughs> No.
Bitches like me, calling back.
Oh my god! Oj, to jesteś Barbs chyba sto procent teraz, co?
Co?
Jesteś Barbs, to są fani Niki.
Tak.
No musisz powiedzieć tak, no i dzięki bardzo. No, musimy sobie zrobić zdjęcie na miniaturę.
Robimy sobie zdjęcie, bo jest bryda.
I'm gonna flow, oh, flow, oh, I love to dance. Czekaj chwilę, o.
A ty trochę za daleko chyba.
No, czekaj. Dobra, wiecie co, jesteśmy w Warszawie, dojechaliśmy bezpiecznie. Cieszymy się wszyscy. Zwłaszcza tutaj moje współtowarzyszy podróży. <laughs> Ja mam głupawe, sorry.
Dobra, jedno do drugiego, jeden do drugiego, podaje rękę i mówi tam z tyłu, z Panem Bogiem.
Ja mam tego głupawe, ale bo ja się cieszę, że my tutaj jesteśmy. Także e, pozdrawiamy was ze słonecznej tarasu.
Powiedzieć, że?
O, może tak, o widzicie. Masakra, co? Tragedia z nim. No ale nic, właśnie się wybieramy na tor wyścigowy, coś tam. Muszę jeszcze znaleźć, gdzie to jest konkretnie. Pull up in the gangsta, automobile gangsta with the fat bitch that came from Sri Lanka. No, idę, idę. Ale jestem podjarany.
Wczoraj leciała.
Już ma focha, bo są ludzie wokół. Oh my god, mam opaskę. Czekaj, ci pokażę wam. Patrzcie. A, Nicki Minaj! Czasy. O, pokaż opaskę. Karolina, rewelacja. O. Kontrola pozytywnie?
Ha?
Pozytywnie kontrola? Super. A ja cię. Ta duża od Niki. Tak, ta duża. O, tam. I tam jest pizdu ludzi. O, tu coś jest. O, takie rzeczy. Karo. Zaczynamy kolejkowanie.
Możesz mi tutaj zdjęcie zrobić.
Kolejkowanie zaczynamy.
Ej, możesz mi tu zdjęcie zrobić, a nie mnie nagrywać.
Ona, ona chce zdjęcie. Dobrze. Ej, wiecie co wam powiem, że, że kumam to, że jest festiwal, dużo się dzieje i w ogóle jest bardzo dużo ludzi, a takie pchanie się na siłę, to jest po prostu, to jest tragedia. Ja mam dość, mi jest, Jezus, co to jest, mi jest słabo i się nie dało wytrzymać, nie to, że jest upał, ludzie się nie szanują po prostu. Palą ci na mordę dymem, a dajcie spokój. Idę właśnie do moich znajomych, bo już mam dość. Naprawdę, a byłem fajnie blisko, ale mówię, a szkoda zdrowia.
No, e, słuchajcie, muszę wam coś opowiedzieć w ogóle, bo wróciłem e, od razu do pracy, jak najszybciej się da. I tylko przejdę sobie przez ulicę, nie róbcie tak. No, e, co chcę powiedzieć, że e, no masakra, generalnie chyba nie zostałem do całego koncertu. Tam później widziałem, że Nicki wychodziła do fanu, fanów i tak dalej. I to jest super. Naprawdę żałuję, że mnie tam nie było, ale no źle się czułem mega. W sensie wyszedłem z tego tłumu i od razu poszedłem wymiotywać, więc e, no trudno, tak się zdarza. Ale zobaczyłem ją na chwilę. Poczułem się usatysfakcjonowany, jakby zagrała wszystkie moje ulubione piosenki, więc stwierdziłem, że po Chunli to mogę już wracać e, do tyłu. No, było mi tak niedobrze, jeszcze ludzie, wie-, wiecie, tacy chamy po prostu e, brali papierosa, tobie w twarz dmuchali, nie, w ogóle bydło totalne, nie? No ale takie są chyba festiwale i trzeba się z tym liczyć. E, wracam sobie z pracy, od razu jakby po przyjeździe, ja mega się źle czułem, dlatego nic wam nie nagrałem, jak było i tak dalej, i tak dalej. Mój błędnik oszalał, e, ze względu na ilość świateł i tak dalej, więc wymiotywałem i jeszcze nie umiem żadnej wolnej łazienki znaleźć, bo n-, każda była zajęta i też widziałem, że jedna pani żygała. <laughs> No i, ale to wiadomo z jakiego powodu, więc, e, no trudno. Ale widziałem, ją miała dobry humor, uśmiechnięta była, dużo śpiewała. W ogóle denerwują mnie takie komentarze typu mm, no playback i tak dalej. No nie, nie było playbacku. Czasami tak, ale nie non stop, jak to ludzie określają. Więc ja wróciłem do domu. My z Karoliną i z Olafem mamy takie przemyślenia teraz, że Chyba to już nie dla nas, chyba jesteśmy za starzy. Więc e, odwołaliśmy sobie Openera i nie jedziemy na Openera i chyba nawet dobrze. E, chyba też nawet nie będę kolejkować na Taylor Swift, bo no trzeba szanować swoje zdrowie i zdrowie mamy jedno. I wiecie co? Chyba musiałem do tego dojrzeć. I chyba teraz dojrzałem, więc e, szanuję swoje zdrowie i szanuję koncertowanie i w ogóle będę teraz to robić tak z głową, bo wcześniej to nie myślałem o niczym, tylko po prostu być jak najbliżej sceny ponad wszystko, nie? To trochę Karolina mi tego nauczyła, wiecie o co chodzi. Więc wracając, było super, podsumowując to wszystko, było super, bardzo mi się podobało, kocham Nicki dalej. Fakt, że się spóźniła i no to nie jest fajne, to nie jest szanowanie w ogóle tych ludzi, którzy tam przyszli. Nie powinno czegoś takiego być. Powinno być równe i wychodzę, nie? No ale kumam, że niektóre kwestie może nie były z jej winy i tak dalej, a zwalamy, zwalamy na nią winę, no bo przyszliśmy tam dla niej, bo ona się spóźniła, ale trzeba też patrzeć na to, że może faktycznie coś innego się stało. Także dzięki wam za oglądanie, było super, naprawdę, ale wiecie co wam powiem, że najlepsza chyba była droga do tej Warszawy. Nie samo bycie w Warszawie, tylko droga do tej Warszawy. No świetnie, po prostu mieliśmy taką fazę, ale fajnie było. No, także pozdrawiam was wszystkich i e, chciałem podziękować tutaj Karolinie i Olafowi i Sebastianowi za to, że byli ze mną. Mm, bardzo mi się to podobało i na pewno jakbym był sam, to nie wiem, jakby się to skończyło. W ogóle dzisiaj dzień w pracy to była jakaś masakra. Ja nie umiałem po prostu myśleć. Ja dalej się czuję taki, wiecie, może nie, że wczorajszy, ale taki, no jak wczoraj byłem chory i wiecie, jakby czuję, czuję się jakby dalej mi ta głowa bolała, mimo tego, że mi nie boli. Bo za mało spałem, za mało, w ogóle nie potrafię tego odespać, nie potrafię się wyciszyć, nie potrafię jakby myśleć tak... Yy, I to się dzieje jak w Matrixie po prostu. Ja nawet nie wiem, co dzisiaj jest za dzień. Wiecie, takie stracenie totalnej kontroli, jakby jestem przebodźcowany i tyle. No, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa. W lepszym dniu.